Drodzy przyjaciele kanału Świątynia Światła, w tym miesiącu nasz kanał obchodzi swoją pierwszą rocznicę na YouTube. To był piękny rok modlitwy, wiary i szukania Boga w naszym codziennym życiu. Dziękujemy Wam z całego serca za każdą chwilę modlitwy, za Wasze miłe komentarze i za Waszą obecność, która daje nam siłę do dalszego tworzenia. Z tej okazji przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. Księga Uzdrowienia – Twoje duchowe schronienie. Ilustrowany e-book, liczący ponad 80 stron, pełen modlitw, refleksji i duchowych słów, które prowadzą do pokoju i nadziei. To nasz prezent rocznicowy i podziękowanie dla wszystkich, którzy modlą się z nami codziennie. Kupując tego e-booka, otrzymujesz nie tylko duchowego przewodnika, ale także pomagasz naszemu kanałowi, abyśmy mogli nadal publikować modlitwy każdego dnia. Dziękujemy, że jesteście z nami. Niech ta książka będzie dla Was źródłem pokoju i światła. Link do e-booka znajdziesz w przypiętym komentarzu. A teraz przejdźmy do modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Józefie, sprawiedliwy i wierny opiekunie świętej rodziny, dziś przychodzę przed Twoim obliczem z sercem pełnym nadziei i głęboką potrzebą Twojego wstawiennictwa. Ty, który zostałeś wybrany przez samego Boga, aby strzec Jego Syna i chronić Maryję, znakomicie rozumiesz, czym jest odpowiedzialność za rodzinę, czym jest troska o pokój w domu i czym jest bezgraniczna ufność w Bożą opatrzność. Święty Józefie, ciche świadectwo Twojego życia przemawia głośniej niż tysiące słów. Gdy anioł przyszedł do Ciebie w nocy i wezwał Cię do ucieczki do Egiptu, nie wahałeś się ani chwili. Wstałeś, wziąłeś dzieciątko i jego matkę i odszedłeś w ciemność nocy, ufając całkowicie Bogu. Ta Twoja wiara, to Twoje posłuszeństwo, ta Twoja odwaga to są fundamenty, na których pragnę budować pokój w mojej rodzinie. Święty Józefie, patron rodzin, błagam Cię o wstawiennictwo za moim domem, za moimi najbliższymi, za wszystkimi, których kocham. Proszę Cię, przynieś pokój tam, gdzie panuje niepokój, przynieś przebaczenie tam, gdzie są rany, przynieś jedność tam, gdzie jest rozłam. Ty, który pracowałeś swoimi rękami jako cieśla, znasz wartość cierpliwości, wytrwałości i ciężkiej pracy. Naucz mnie budować dom nie tylko z kamienia i drewna, ale z miłości, wzajemnego szacunku i Bożego błogosławieństwa. Pismo Święte przypomina nam w Księdze Przysłów: mądrość zbudowała sobie dom, wyciosała 7 kolumn swoich. Święty Józefie, pomóż mi budować mój dom na mądrości, która płynie z Boga.
Pomóż mi być fundamentem dla moich bliskich, tak jak Ty byłeś fundamentem dla Jezusa i Maryi. Niech mój dom będzie miejscem, gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu, gdzie modlitwa łączy serca, gdzie każdy dzień zaczyna się i kończy z Jego błogosławieństwem. Święty Józefie, wiem, że w swoim życiu znałeś niepewność. Gdy dowiedziałeś się, że Maryja nosi sobie dziecko, twoje serce musiało być rozdzierane. Ale przyjąłeś Boży plan z pokorą i zaufaniem. Dziś proszę Cię o to samo zaufanie dla mojej rodziny. Kiedy nie rozumiem Bożych dróg, kiedy przychodzą próby i trudności, pomóż mi pamiętać, że Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Go wzywają. Święty Józefie, Ty, który słyszałeś pierwsze słowa Jezusa, który widziałeś Jego pierwsze kroki, który uczyłeś Go swojego rzemiosła, błagam Cię o pomoc w wychowaniu moich dzieci. Niech rosną w mądrości i łasce przed Bogiem i ludźmi, tak jak rósł Jezus pod Twoją opieką. Naucz mnie być cierpliwym i kochającym rodzicem, który pokazuje drogę do Boga nie tylko słowami, ale całym swoim życiem. Wołam do Ciebie, święty Józefie, jako patron dobrej śmierci, ale również jako patron życia pełnego łaski. Psalm 127 głosi: jeśli Pan domu nie zbuduje, próżno trudzą się ci, którzy go wznoszą. Jeśli Pan miasta nie strzeże, próżno czuwa ten, kto go pilnuje. Pomóż mi zrozumieć, że bez Boga w centrum mojego domu wszystkie moje wysiłki będą próżne. Niech Bóg będzie fundamentem, ścianami i dachem mojego domu rodzinnego. Święty Józefie, znasz ból rozłąki, bo musiałeś uciekać do obcego kraju, aby chronić dzieciątko. Znasz niepewność, bo nie wiedziałeś, jak długo potrwa wygnanie. Znasz lęk, bo groziło ci niebezpieczeństwo. Ale znasz też radość powrotu do domu, spokój, który daje Boże prowadzenie i siłę, która płynie z modlitwy. Dziś błagam Cię o tę samą siłę dla mojej rodziny. Święty Józefie, orędowniku nasz, przynieś do mojego domu ducha zgody i wzajemnego zrozumienia. Niech każdy członek mojej rodziny czuje się kochany, szanowany i wysłuchany. Niech nasze słowa będą pełne dobroci, nasze czyny pełne miłości, a nasze serca otwarte na Bożą wolę. Tam, gdzie jest pycha, przynieś pokorę. Tam, gdzie jest gniew, przynieś łagodność. Tam, gdzie jest egoizm, przynieś hojność serca. Błagam Cię, święty Józefie, o Twoją szczególną pomoc w trudnych chwilach, które przeżywa moja rodzina. Wiem, że życie nie jest łatwe, że przychodzą burze i próby. Ale wierzę, że z Twoim wstawiennictwem i Bożą pomocą możemy przetrwać każdą trudność. Tak jak Ty stałeś mocno przy Jezusie i Maryi, pomóż mi stać mocno przy moich bliskich. W Ewangelii według świętego Mateusza czytamy, że Ty, święty Józefie, nie wahałeś się przyjąć Maryi jako swojej żony, gdy anioł powiedział Ci, że to, co w niej się poczęło, jest z Ducha Świętego. Ta Twoja wiara to bezwarunkowe zaufanie Bogu, tego samego proszę dla siebie.
Daj mi łaskę, abym w każdej sytuacji potrafił rozpoznać Boże działanie i odpowiedzieć na nie całym sercem. Święty Józefie, Ty, który karmiłeś i ochraniałeś świętą rodzinę swoją pracą, błagam Cię o pomoc w zapewnieniu mojej rodzinie tego, czego potrzebuje. Nie tylko chleba powszedniego, ale również chleba duchowego. Niech w moim domu zawsze będzie miejsce dla modlitwy, dla czytania Słowa Bożego, dla sakramentów świętych. Niech mój dom będzie małym kościołem, gdzie Chrystus jest królem, a miłość jest prawem. Święty Józefie, pomóż mi być cierpliwym wobec wad i słabości moich bliskich, tak jak Ty byłeś cierpliwy. Pomóż mi wybaczać z całego serca, nie licząc krzywd. Pomóż mi budować mosty tam, gdzie są przepaście, i leczyć rany tam, gdzie jest ból. Niech moja miłość do rodziny będzie odbiciem Bożej miłości, bezwarunkowej, cierpliwej, wiernej. Wołam do Ciebie z głębi serca, święty Józefie, w tej chwili, w tym dniu, z całą moją nadzieją. Wiem, że słyszysz moje wołanie. Wiem, że Twoje wstawiennictwo jest potężne przed Bogiem. Proszę Cię, nie odwracaj się ode mnie, ale wstaw się za mną i za moją rodziną przed tronem Najwyższego. List do Kolosan przypomina nam, ponad wszystko zaś obleczcie miłość, która jest węzłem doskonałości. A w waszych sercach niech panuje pokój Chrystusowy, do którego też zostaliście wezwani w jednym ciele. Święty Józefie, pomóż nam nosić ten płaszcz miłości każdego dnia, w każdej chwili, w każdym słowie i czynie. Święty Józefie, patron robotników, patron ojców, patron Kościoła Powszechnego, ale przede wszystkim patron rodzin, oddaję w Twoje ręce mój dom. Niech Twoje ciche, ale mocne prowadzenie będzie dla nas drogowskazem. Niech Twoja wiara będzie naszą inspiracją. Niech Twoja miłość do Jezusa i Maryi będzie wzorem dla naszej miłości wzajemnej. Proszę Cię także, święty Józefie, o szczególną opiekę nad małżeństwami, które przechodzą kryzys. Pomóż im odnaleźć drogę do siebie nawzajem przez drogę do Boga. Przyprowadź ich z powrotem do źródła miłości, którym jest sam Chrystus. Niech pamiętają o obietnicy, którą złożyli sobie nawzajem przed ołtarzem, i niech znajdą siłę, aby tę obietnicę wypełnić. Święty Józefie, proszę Cię również o opiekę nad dziećmi, które nie znają miłości rodzinnej, które cierpią z powodu przemocy, zaniedbania czy opuszczenia. Bądź dla nich ojcem, obrońcą, pocieszeniem. Spraw, aby znalazły bezpieczne miejsce, gdzie mogą rosnąć w miłości i pokoju. Błagam Cię, święty Józefie, o dar jednomyślności w mojej rodzinie. Niech nie będziemy domem podzielonym, ale jednością serc złączonych w Chrystusie. Ewangelia mówi nam, że każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i każde miasto czy dom wewnętrznie skłócone nie ostoi się.
Dlatego proszę Cię, święty Józefie, zjednocz nas w miłości, w wierze, w nadziei. Święty Józefie, Ty, który doświadczyłeś radości życia z Jezusem i Maryją, ale też poznałeś trud i cierpienie, naucz mnie przyjmować każdy dzień jako dar od Boga. Pomóż mi widzieć Boże błogosławieństwo nawet w trudnych chwilach i dziękować Mu za wszystko, co otrzymuję. Oddaję w Twoje ręce wszystkie intencje mojej rodziny, wszystkie nasze potrzeby, wszystkie nasze marzenia i wszystkie nasze lęki. Proszę Cię, zanieś je przed tron Boga i wstaw się za nami. Niech Twoje wstawiennictwo będzie dla nas źródłem łaski i błogosławieństwa. Święty Józefie, patron szczęśliwej śmierci i szczęśliwego życia, prowadź nas każdego dnia do coraz głębszej jedności z Bogiem. Niech nasze życie rodzinne będzie drogą do świętości, miejscem, gdzie spotykamy Boga w codzienności, w zwykłych chwilach, w prostocie każdego dnia. Zawierzam Tobie, święty Józefie, przeszłość mojej rodziny ze wszystkimi jej ranami i błędami. Zawierzam Tobie teraźniejszość z jej wyzwaniami i trudnościami. Zawierzam Tobie przyszłość z jej niepewnością, ale i nadzieją. Niech wszystko, co jest w naszym życiu rodzinnym, będzie poświęcone Bogu i przemienione Jego łaską. Święty Józefie, oblubieńcze Najczystszy Maryi, opiekunie Syna Bożego, czuwaj nad nami. Rozpostrzyj Twój płaszcz opieki nad naszym domem. Niech nigdy nie zabraknie nam tego, co najważniejsze, Bożej obecności, wzajemnej miłości i pokoju, który przekracza wszelkie zrozumienie. Kończę tę modlitwę słowami, które przypominają nam o fundamencie każdej prawdziwej rodziny. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.